Cześć moi drodzy, w zdrowym życiu wiary bardzo ważne jest życie modlitewne, a w życiu modlitewnym najważniejsze jest życie uwielbieniem. Uwielbienie jest modlitwą. Nie zawsze mamy jakby o co błagać i prosić na zasadzie potrzeb. I wiecie co, to dobrze, jeśli nie mamy o co się jakby modlić w naszym osobistym życiu, to modlimy się o jakieś inne rzeczy, czyli im mniej mamy próśb w modlitewnym życiu, tym, tym lepiej jest, bo to świadczy o tym, że jesteśmy błogosławieni. A co wtedy, jeśli nie mamy o co się modlić, co wtedy? <laughs> Nawet w liście do Rzymian jest napisane, że jeśli nie wiemy, o co się modlić, to módlmy się w językach, a Duch Święty będzie wiedział, o co błagać, o co prosić. Natomiast najlepsze, najlepsze w, w naszej świadomości modlitewnej powinno być to, że my powinniśmy uwielbiać Jezusa. I w Biblii istnieje tak zwana e, taka zasada, pierwsza zasada pierwszej wzmianki. Nie wiem, czy wszyscy to słyszeliście i czy wszyscy w to wierzycie, ale na czym to polega? Że to, co jest opisane jako po raz pierwszy, powinno nam wskazywać cały kierunek, prawda, tego, tego jakiegoś konkretnego tematu. Po raz pierwszy uwielbienie w Biblii było wymienione w Księdze Rodzaju w dwudziestym drugim rozdziale. Chodzi tam o, o to, kiedy Abraham przyniósł Izaaka w ofierze. Znaczy miał przynieść Izaaka w ofierze. I pokażę wam ten werset. Jest on w Rodzaju dwudziestym drugim, piąty werset. I wtedy rzekł do swoich sług: zostańcie tu z osłem, ja zaś i chłopiec pójdziemy tam, aby oddać pokłon Bogu, a potem wrócimy do was. Abraham, zabrawszy drwa do spalenia ofiary, włożył je na syna swego Izaaka, wziął do ręki ogień i nóż, po czym obaj się oddalili. I w tym, w tym fragmencie, w piątym wersecie jest napisane: oddamy, aby oddać pokłon Bogu. I w języku hebrajskim tutaj jest użyte słowo, które oznacza uwielbienie. Tak W większym skrócie. Dokładnie to słowo brzmi szakka, które oznacza uniżyć się, czołgać się, uczcić, uwielbić, pokłonić się. Ogólnie po raz pierwszy tutaj spotykamy, czyli wtedy uwielbienie kojarzyło się z przynoszeniem ofiar. I, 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 i kiedy Jezus e, mówił Samarytance przy studni, że zbawienie pochodzi od Żydów, to znaczy, że my musimy rozumieć, jak Żydzi rozumieli uwielbienie, czyli uwielbienie było tam, gdzie była składana ofiara. I ja często powtarzam, że chrześcijaństwo, w ogóle wiara Izraela była kultem ofiarniczym, wszystko było skupione wokół ofiar i tak samo chrześcijaństwo jest tak jakby kultem ofiarniczym. Skupieni jesteśmy wokół ofiary Jezusa, dzięki której jesteśmy usprawiedliwieni i mamy życie wieczne. I dzięki tej ofierze sam Jezus mógł powstać z umarłych, bo jego ofiara, która przyniosła usprawiedliwienie na ziemi, też złamała moc śmierci. On dzięki własnej ofierze powstał z umarłych. O tym mówiłem w poprzednich odcinkach, nie chcę się powtarzać. Ja dla naszej kościelnej grupy uwielbienia właśnie uczyłem z tego fragmentu, gdzie chciałem pokazać, że jaka nastąpiła różnica w mentalności między Abrahamem a, a nami, że kiedy my dzisiaj widzimy, że ktoś bierze, tak jak tu jest napisane, nóż, drwa i ogień, to mówimy, e, idziesz na e, polowanie albo <laughs> na ryby, <laughs> a on te narzędzia brał po to, żeby iść na uwielbienie. Prawda? Jakie są zmiany i na co, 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 co teraz nam w ten sposób Bóg pokazuje i co my e, powinniśmy z tego zrozumieć. Pod koniec tej historii, kiedy ostatecznie Izaak nie był złożony w ofierze, Bóg powiedział: widzę twoje serce, że boi się Boga, szanuje Boga, innymi słowy, to błogosławię ciebie, czyli sam zamiar e, przynieść syna w ofierze przyniósł ogromną moc błogosławieństwa nie tylko dla Abrahama, ale nawet później dla całego jego potomstwa, a listy apostolskie później mówią, że błogosławieństwo Abrahama przeszło i na nas, pogan, którzy wierzymy wraz z Abrahamem, tak, a my wierzymy w Jezusa i to samo błogosławieństwo Abrahama poprzez Jezusa działa na nas, czyli nawet apostoł Paweł odnosi się do Abrahama. My wierzymy w Jezusa, on, a Paweł odnosi się do Abrahama i mówi, jesteśmy dziećmi Abrahama. Czyli wtedy ta decyzja Człowieka, który czekał na przyjście swojego pierwszego ukochanego syna, jedynaka, którego kochał całym sercem i tego pierwszego, pierworodnego, zazwyczaj to jest w sercu te pierwsze dzieci są jakoś szczególnie a, a są adorowane i nagle jego trzeba przynieść w ofierze. Niesamowita historia, która wskazuje na to, jaką moc ma rozumienie ofiary i przynoszenie ofiary. Teraz nie my przynosimy ofiarę, ofiara została złożona przez Jezusa i my patrzymy na ofiarę Jezusa. Dzięki tej ofierze mamy wszystko, co potrzebujemy do życia i pobożności. Czytamy od początku, pierwszy werset. Po tych wydarzeniach wystawił Bóg Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie, on odpowiedział: oto ja. I rzekł: weź syna swego jedynaka, swego Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do kraju Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, o której ci powiem. Zaznacza słowo syna, którego miłujesz, kochasz. W, w Stary Testament jest obrazem tego, co zrobił Jezus na krzyżu i tutaj w ten sposób, w sposób symboliczny jest pokazane też praktyczną stronę relacji między Ojcem Bogiem a Synem. Bóg naprawdę kochał Jezusa i widząc te wszystkie cierpienia, które Jezus przechodził, to było bardzo bolesne przeżycie. Bóg, który jest miłością, musiał boleśnie przeżyć to wszystko. Kraj Moria, słowo, które się tłumaczy jako widzenie, wizja, coś my widzimy. Abraham w ten sposób widział i zapowiada przez tę całą akcję, zapowiada ofiarę Jezusa Chrystusa. My, patrząc na Jezusa, widząc Jezusa, patrząc na Niego, na Jego ofiarę, uczestniczymy w błogosławieństwie, które przyszło z krzyża Golgoty. Kiedy Jezus umierał, potężne rzeczy się działy i miały miejsce. Widząc to, rozumiejąc to, my możemy doświadczać moc, która została wyswobodzona przez tę ofiarniczą śmierć Jezusa. Oto Abraham idzie w podróż, żeby przynieść Izaaka w ofierze i czwarty werset: trzeciego dnia podniósł Abraham oczy swoje i ujrzał daleka, z daleka to miejsce, ujrzał z daleka to miejsce. Symbolicznie ujrzał z daleko, z daleka miejsce, na którym kiedyś umrze Boży Syn. Bo te góry, te mo, e, kraina, e, jak tutaj przeczytaliśmy, kraj Moria, to jest, to jest miejsce, na którym tysiąc, ponad tysiąc lat później powstała świątynia Salomona.
I jeszcze później to jest ta sama okolica, na której, w której był ukrzyżowany Pan Jezus Chrystus. Oto oni przybywają na miejsce. W siódmym wersecie rzekł Izaak do swojego ojca: Ojcze mój, a ten odpowiedział: oto jestem, synu mój, i rzekł: oto ogień i drwa, a gdzie jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na całopal- na całopalenie, synu mój. I szli obaj razem. I właśnie później, kiedy Abraham znalazł jagnię, barana, on powiedział Jahwe Jire, czyli Bóg widzi i Bóg zaopatruje. To jest słowo, które razem tłumaczy się jako widzenie i zaopatrzenie. Dziewiąty werset. A gdy przybyli na miejsce, o którym mu Bóg powiedział, zbudował tam Abraham ołtarz i ułożył drwa. Potem związał syna swego Izaaka i położył go na ołtarzu na drwach. I wyciągnął Abraham swoją rękę i wziął nóż, aby zabić syna swego, lecz anioł pański zawołał na, z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie, a on rzekł: otom ja. I rzekł: nie podnoś ręki na chłopca, nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że boisz się Boga, gdyż nie wzbraniałeś się ofiarować mu mi jedynego syna swego. Tutaj Bóg zatrzymuje Abrahama. Widać, że w sercu Abraham miał decyzję, by zabić syna. On faktycznie już zabił syna, on był przygotowany na to. Bo tutaj widać, że robił wszystko bez skrupułów, bez ociągania się. Dlaczego tak było? List do Hebrajczyków nam to tłumaczy. W jedenasty, siedemnasty i dziewiętnasty, tak, werset w Hebrajczykach, Hebrajczyków jedenaście, siedemnaście, dziewiętnaście mówi o tym, że Abraham wierzył, że Bóg wskrzesi Izaaka z umarłych. Czyli tutaj jest pokazane, że Nowy Testament nam tłumaczy, co mogło być w sercu Abrahama, dlaczego on tak bez wahania szedłby zrobić dość okrutną rzecz, która aż na samą myśl ciarki mi przychodzą i to jest bardzo takie straszne wydarzenie. Abraham wierzył w dobroć Bożą, w błogosławieństwo Boże i on wierzył, że Bóg mu przywróci syna z powrotem. Ale w sercu już to się stało. I to, i tak, tak działa. To, co my mamy w sercu, wiara, którą nosimy, ona wpływa na nasze życie. Czyli jeśli wierzysz w śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, to wpływa na twoje życie. Ty wtedy żyjesz pełnią życia. Życia, które jest duchową obfitością. I tak jak trzynasty i później czternasty, Abraham podniósł oczy, ujrzał za sobą barana, który rogami uwikłał się w krzakach. Poszedł wtedy Abraham i wziąwszy barana, złożył go na całopalenia zamiast syna swego i nazwał Abraham to miejsce Pan zaopatruje. Dlatego mówi się do dziś dzień, na górze Pana jest zaopatrzenie. Przy czym inne Biblie, tłumaczenia biblijne mówią, że na górze Pana jest wizja, widzenie i słowo widzenie, wizja kojarzy się ze słowem, słowem zaopatrzenie. To tak jakby mówiło, to co widzisz, to będziesz miał, prawda? Jeśli widzisz siebie jako człowieka zwycięstwa, człowieka wiary, to tak będziesz miał. Widzisz, widzisz Boże zaopatrzenie. Abraham szedł i widział Boże zaopatrzenie. I o, ostatecznie tak się stało. Zamiast syna umiera baran. To symbolizuje coś, co jest bardzo ważne. Bóg nie oczekuje ofiar od ciebie, bo On złożył na ofierze najcenniejsze, co jest we wszechświecie. Bożego Syna Jezusa, Chrystus, który teraz siedzi po prawicy Ojca, to jest najcenniejsze, cokolwiek jest na świecie, jest złożony w ofierze. Więc kiedy ja to badałem i tu jest mowa o zaopatrzeniu, że zwierzę, takie zwierzę to jest też rzecz droga. Ofiary też się zjadało, tak? Niektóre były całopalne, niektóre były takie, że się je zjadało. I Bóg, jeśli Bóg, ja to mówiłem niedawno w kościele i wiedząc, że niektórzy z wierzących doświadczają trudności finansowych, różne, mają różne kryzysy, ja mówię, jeśli Bóg nie wahał się oddać co, coś, co jest najcenniejsze, kogoś, kto jest najcenniejszy w swoim życiu, to o ileż bardziej On nie będzie się wahał pomóc tobie w twoich kłopotach finansowych, zdrowotnych i innych. Na górze Pana jest zaopatrzenie. Ale co my na tej górze widzimy? My widzimy krzyż Jezusa, na której Boży Syn, doskonały, piękny Boży Syn umiera, święty Boży Syn umiera jako grzesznik, stał się grzechem za nas, nas i dzięki temu my jesteśmy zaopatrzeni w życie wieczne. Ty jesteś zaopatrzony w życie wieczne.
I w momencie, kiedy jesteś zaopatrzony w życie wieczne, to tym bardziej będziesz miał i masz dużo, dużo więcej. W tym, tym teraźniejszym życiu też Bóg chce ciebie doprowadzić, żebyś się nie załamał, żeby dziecko Boże, ty jako dziecko Boże wyprostowane, doszło do tej granicy wieczności, o ile Pan nie wróci szybciej. A wszystko wskazuje na to, że wróci i nie będziemy musieli umierać, tylko spotkamy się z Jezusem lada chwila. To, że na górze Pana wszystko widać, czyli tą górą jest Golgota. My przy Golgocie, wierząc w Jezusa, chwaląc Go, uwielbiając Jezusa, zaczynamy widzieć dużo więcej prawdy. My, patrząc na Jezusa i stojąc, uwielbiając Go, nam się otwierają nasze duchowe oczy i kiedy nasze oczy się otwierają, my widzimy dużo więcej. My zaczynamy rozumieć rzeczywistość i tam, gdzie wydaje się, że nie ma wyjścia, my nagle możemy w modlitwie, w uwielbieniu, czczą, czcząc Jezusa, widzimy wyjście z różnych trudnych sytuacji. Bóg nas tak prowadzi. Na górze Pana daje wizję, na górze Pana jest zaopatrzenie. On zaopatruje nas w, ofie- w ofiarę swojego Syna i razem ze swoim Synem daje nam wszystko. Ktoś boryka się ze zdrowiem, Bóg chce zaopatrzyć ciebie w uzdrowienie. Ktoś boryka się z długami i brakiem pracy, Bóg poprowadzi ciebie, żeby wyprowadzić ciebie z tego i pomoże ci w znalezieniu pracy, w spłaceniu długów, może rozpoczęciu jakiegoś biznesu, dzięki któremu twoje problemy się skończą. Będzie inny ból, ból głowy, jak to wszystko <laughs> utrzymać i sam siebie motywować, żeby rano wstać i jak nie ma nad tobą szefa, który by ciebie pilnował, to jest bardzo trudne zadanie, pilnowanie samego siebie. Sam wiesz, największy wróg człowieka to ty sam. <laughs> Sam sobie potrafisz utrudniać życie. Więc Abraham na swoją modlitwę uwielbienia nie wziął gitary i bębnów, albo nie włączył sobie piękne uwielbienie jakiegoś wspaniałego zespołu uwielbienia, tylko wziął nóż, drwa i ogień. Nóż zawsze był potrzebny w Izraelu przy ofiarowaniu. Słowo przymierze, brit po hebrajsku oznaczało i pochodziło od słowa, które oznaczało rozcięcie, że coś jest przycięte. Czyli przymierze zawierały się w tym momencie, kiedy coś było przycięte. Bez noża to było niemożliwe. Jezus, poza tym, że był przycięty Poza tym, że był przybity, został przez włócznie jakby przecięty. Nastąpiło to przecinanie jego ciała i te wszystkie, te wszystkie biczowanie, to wszystko to było za każdym razem, kiedy jego ciało, jego skóra pękała i była przecinana i z tej skóry wylewała się krew, a o to chodziło, że przez przelanie krwi ofiary przychodziło przebaczenie win. W momencie, kiedy Jezus to, to wszystko przeżywał, tego wszystkiego doświadczał, w tym momencie nastąpiło to brit, to zawieranie przymierza. Więc przychodząc na Golgotę, my widząc Jezusa, który umiera i który zrobił to dla ciebie, my widzimy zawieranie przymierza. Tam powstały przymierze, w których Bóg mówi: zadbam o ciebie, będę po twojej prawicy, poprowadzę cię. Drzewo, które miał Abraham, symbolizuje drzewo Golgoty, krzyż, krzyż Golgoty, na którym była złożona ofiara. Jezus najpierw położony na tym drzewie i przybity do drzewa. Jest napisane: przeklęty ten, który wisi na drzewie. Jeśli ty wierzysz, że jesteś przeklęty, przestań w to wierzyć. Wierz w Jezusa, który stał się przekleństwem dla ciebie. Nie jesteś już przeklęty, jesteś błogosławiony człowieku. Jesteś błogosławione Boże dziecko. I nie możesz być przeklęty. I ogień, który miał Abraham, ogień, który symbolizuje spalenie ofiary, a ofiara całopalna. Na czym polegała symbolika ofiary całopalnej? Kiedy była spalona ofiara, to symbol gniewu Bożego, który spalał ofiarę, ale oszczędzał grzesznika. Grzesznik był oszczędzony z tego ognia, jakby uchroniony, bo ogień spalał ofiarę i ten popiół, który był później używany, popiół był używany w różnych liturgicznych czynnościach jako rzecz, którą się uświęcało różne przedmioty. Dlaczego? Co to symbolizuje? Popiół symbolizuje, że sąd się odbył, sąd się skończył, ale sąd się skończył na ofierze, a nie na tobie. I cokolwiek zrobiłeś złego, ten sąd, który myślisz, że ciebie lada chwila dopadnie, już nie dopadnie, bo ten sąd spopielił Jezusa. I tak jak Hebrajczyków mówiło, dlaczego Abraham nie zawahał się to zrobić, to pokazuje na to, że Abraham znał Boga jako Ojca, który zaopatruje. Sam Abraham, który był niepłodny, później dostał imię Abraham, to H zostało dodane, które wskazało na to, że jest ojcem wielu narodów, ojcem który jest płodny, niepłodny, dostał obietnicę płodności i e, posiadanie syna w tamtych czasach to, był, to była obietnica emerytury, że ktoś na twoją starość za ciebie zadba. Pomoże, wesprze, przyniesie wody, nakarmi. Uderzyło mnie w tej historii, ona jest, ona ma tyle wątków, ale uderzyło to, że w, przy okazji śmierci Jezusa przychodzi zaopatrzenie. I o tym jest od czternastego wersetu. Najpierw czternasty werset mówi o tym, że nazwał Abraham to miejsce Pan zaopatruje, dlatego mówi się po dziś dzień, na górze Pana jest zaopatrzenie, tak jakby zapowiedź krzyża i Golgoty jest też zapowiedzią zaopatrzenia. Są ludzie, którzy wierzą, z jednej strony mówią, jedni mówią, Bogu nie zależy, żeby nas błogosławić materialnie, Mu zależy, by tylko dać nam życie wieczne. To jest jedna skrajność. Jest druga skrajność, gdzie jest mowa, Bogu zależy, byś był bogaty, jeśli nie jesteś bogaty, to źle wierzysz. To jest też skrajność, bo każdy z nas ma inne powołania. Dla, dla któregoś, nie wiem, dziesięć tysięcy miesięcznie jest bogactwem, dla kogoś trzy tysiące, dla kogoś dwieście tysięcy miesięcznie dopiero jest bogactwem na przykład, prawda? Chcę pokazać coś innego, że w tym kontekście, że Bóg zaopatruje, to jest kontekst tego, że Bóg daje coś naprawdę cennego dla ciebie, bo baran w tym momencie, którego zobaczył Abraham, był w tym momencie eureka, najcenniejszą rzeczą. Miał zginąć Izaak, a zginął baran. To było coś w tym momencie droższe niż diamenty, złoto i konto, nie wiem, milionowe w bankach szwajcarskich i tak dalej. Rozumiecie, to było tak cenne. Abraham, który na ten moment był bogatym człowiekiem, tak mówi Biblia, dla niego to było prawdziwym zaopatrzeniem, więc tak naprawdę Jezus jest dla nas zaopatrzeniem i my też musimy rozumieć, że Jezus jest twoim zaopatrzeniem przede wszystkim. Ale jednocześnie szesnasty i dalej wersety mówią, jakie są obietnice nowe. Mówi, przysiągłem na siebie samego, mówi Pan, ponieważ to uczyniłeś i nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego, będę ci błogosławił obficie i rozmnożę tak licznie potomstwo twoje gwiazdy na niebie, jak piasek na brzegu morza, a potomkowie twoje zdobędą grody nieprzyjaciół swoich i w potomstwie Twoim błogosławione będą wszystkie narody ziemi za to, że usłuchałeś głosu mego. Potem powrócił Abraham do sług swoich i wstawszy poszli razem do Berszeby i mieszkał Abraham nadal w Berszebie. Po raz drugi Bóg obiecuje mu w, w jego życiu zaopatrzenie. I to jest cudowna, dobra nowina dla każdego z nas. Ja wierzę, że jeśli dla Ciebie Jezus stanie się tym głównym zaopatrzeniem, że wierzysz, On jest Twoim bogactwem. Jeśli Jezus jest dla Ciebie całym bogactwem, inne rzeczy będą Tobie dodane. Dlatego błogosławię Ciebie i modlę się, by każde niepowodzenie, każdy plan szatański był złamany teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech pękają wszelkie kajdany, niech diabelskie jarzma padają, niech Boża łaska z krzyża Golgoty płynie w Twoje życie, leczy Ciebie, uzdrawia i podnosi. Przyjmij teraz wszelkie błogosławieństwo nieba, które płynie z góry zaopatrzenia w imieniu Jezusa z Nazaretu. Amen.